Dzień dobry. Chciałbym dzisiaj pokazać, w jaki sposób metodą geometryczną wyznaczyć złoty podział. Rozpoczynamy od narysowania kwadratu o boku długości na przykład stu centymetrów. Następnie przy pomocy linii pomocniczych wykreślamy okrąg. Środek okręgu leży na środku dolnej krawędzi kwadratu. Kursor sam znajdzie środek linii i przyciągnie do niego punkt środkowy okręgu. Możemy oczywiście wyznaczyć środek odcinka geometrycznie. W tym celu rysujemy dwa okręgi pomocnicze o promieniu nieco większym niż połowa podstawy kwadratu. Rysując następnie pionową linię pomocniczą przechodzącą przez punkt przecięcia okręgów, uzyskujemy szukany środek odcinka. Wracamy do wykreślenia złotego podziału. Tworzymy okrąg, którego środek leży na środku podstawy kwadratu, a promień kończy się na górnym prawym narożniku. Następnie prowadzimy poziomą linię pomocniczą przechodzącą przez dolną krawędź kwadratu. Teraz kolej na pionową linię pomocniczą, rozpoczynającą się w punkcie przecięcia poziomej linii i narysowanego wcześniej okręgu. Następnie rysujemy kwadrat, wykorzystując do tego powstałe punkty przecięcia linii i okręgu. Czas na kolejny prostokąt, który za chwilę podzielimy w analogiczny sposób. Stosując tę metodę rysujemy coraz mniejsze prostokąty.
Powstają nam dwie części prostokąta rozdzielone linią w miejscu określanym złotym podziałem lub złotą proporcją. A jak skorzystać z naszego rysunku, aby wykreślić spiralę Fibonacciego? Usuwamy wszystkie linie pomocnicze. Zwiększę teraz grubość linii i kolor zmienię na czerwony dla przejrzystości rysunku. Tworzę okrąg pomocniczy, wykorzystując powstałą linię podziału. Następnie rysuję łuk przechodzący przez trzy punkty. Rysuję kolejny okrąg pomocniczy i kolejny łuk. Powtarzając te czynności, uzyskuję spiralę Fibonacciego. Złoty podział i spiralę Fibonacciego można wykreślić na różne sposoby. Ja chciałem w tym filmie pokazać sposób z wykorzystaniem linii pomocniczych w programie Arc plus Evo. Bardzo dziękuję za uwagę i do następnego filmu.